Hej, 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 kochani moi, witam Was w kolejnym odcineczku na kanale Alicja w Krainie Zakupów. Dzisiaj, kochani, odcinek specjalny, rywalizacja zdrapkowa z jednym moim szogunem. No, przedstaw się, szogunek.
Cześć Wam kochani, Kasia z tej strony z kanału Dak Kasia. No, dotarłam do Polski, jestem u naszego szoguna Madzialeny. No i co? Będziemy drapać, rywalizację robimy. Zobaczymy, kto wygra.
No, trzymajcie kciuki.
Ale bardzo mocno.
Mamy, tak, tak, mocno, koniecznie. Nufi, wypadł z baru.
Uciekaj.
No, już jest Nufi zainteresowany ciotką. Mamy rywalizację na 50 zł.
Tak.
Tak, zdrapeczki mamy takie same. Kasieńka przywiozła je od siebie, w sensie no nie z Niemczech, <laughs> ale no z Lęborka, z Lęborka.
Z Lęborka, tak.
Mamy dolarka za 5 zł, Polskę, Polskę, wielką kasę, Big siódemkę białą, Big siódemkę czarną, no i ekstra linie nadrapane po 50 na łeb. Także zobaczymy, kto dzisiaj wygra więcej kasiory. No mam nadzieję, że w ogóle cokolwiek <laughs> tu wydrapiemy. Jesteś, Kaśka, moja szogunie gościem, także zaczynasz jako pierwsza.
Dobra, to ja zacznę dolarem.
Od dolara dziabiesz.
Miejmy nadzieję, że grube dolary wpadną.
Przybliżamy cię tu i szukamy wora i nie tylko.
Dobra, to szukamy. 33, 27. Fajnie moim drapakiem się drapie, no.
No właśnie, tu Kasieńka jeszcze swoim drapakiem drapie.
<laughs> Zaszczyt w dupę kopnął.
Zaszczyt ją kopnął.
<laughs>
To teraz miliony musi tym drapakiem wydrapać.
No ja mam nadzieję, słuchaj, tylko tutaj trafić teraz. Czekaj, tu 26 obok.
Kurde, obok.
Dobrze się zaczyna, 15.
<laughs> Twoje ulubione 15.
Mam 33, będzie wygrana.
O, brawo.
<laughs>
No ciekawe, czy mi takie wybrała.
To sama sobie wybrałaś z tego, co przywiozłam, więc...
<laughs>
<laughs>
A no to prawda, bo mi Kasieńka jeszcze wora ma, no.
O, mam wora! Ja pierniczę.
Wyłożyła, mogłam wybierać, także no widzicie, no widzicie.
No. Widzisz? No mam...
Dycha minimum już będzie.
Tak, ja mam nadzieję, że twoje też takie szczęśliwe będą.
Oboczek.
No boczek.
No zobaczymy, nie? Co ma być, to będzie.
Ta. Co to jest? 21? Nie mamy.
21,
I ostatnia 25.
25.
Nie ma.
Nie ma.
No to jest...
Patrzymy.
Patrzymy. 5 ziko i 5 ziko. No to dycha jest.
No i dychacz jest. No to już Kasieńka ma dychę.
No i super. Teraz ty.
Teraz ja dziabam.
Również dolarka. Ty miałaś numer 28, a ja mam 5.
Tak.
No. Sama wybierałaś tam?
Tak.
No to dziabiemy.
No, zobaczymy.
Uwaga, chwila prawdy. Ja też drapakiem Kasieńki drapię. I mamy 27, o patrz, tak jak u ciebie.
No, u mnie też.
25, a nie, już myślałam, słuchaj. 23 i 14.
Okej.
No to patrzymy. Właśnie, gdzie tu drapać? Patrz, no. Raz niżej, raz wyżej. 26, no to standardowo. Oboczek i pomiędzy.
Pomiędzy.
18, trója,
A to u mnie było 35.
35, <laughs> dwunastka. Tam, gdzie nie trzeba, dają.
No.
Jedynka, 33, zobacz też.
To też u mnie było.
29, 22 i 32. No niestety, dupa blada.
No niestety.
Co my tu mamy? L, J.
A ja z tego nie zdrapałam tych kontrolnych.
No, kontrolnych nie dziabłaś.
Czekaj.
Jakie tam masz?
Nie mam. <laughs> J. To chyba się zgadza, nie?
O, J, J, J. A, powiem ci, nie znam się.
JJ. Ja też nie. Dobra, jadzę z Polską, Polską.
No, motyle, żeby były takie na bogato, nie?
No. Ćmy. No Jezu.
Ćmy.
<laughs> To byśmy dzisiaj poszalały. 2, 9, 6, a wszystko takie niskie.
No, ustrzelić takiego. O, i walnęli jedną większą.
34. Kurde, czekaj. O, czekaj, czekaj. Gdzie to jest? 30. No to kurde.
Dupa blada.
O Jezu, 16 za wysoko.
No, szkoda, że nie 6.
32. 7 oboczek.
Oboczki muszą być.
Ta, 25.
<laughs>
Jezus Maria. 26.
Gdzie te motyle? Oj, obok.
35 obok.
Cholera jasna.
11 nie ma. 21 nie ma i jedyneczka obok.
I dupa blada.
No dobra, Polska, Polska przegrana. Jedziesz ty.
Świnie, no.
No.
No to patrzymy, czy będą te motyle, czy nie. Co my tu mamy, no? 32, ósemeczka, 12 i 23.
Mhm.
No leci. Szósteczka nie ma. O, jest motyl!
Jest motyl, no super.
No to nie będzie zera po żadnej stronie.
Nie będzie.
28, trzynastka oboczek, ósemka, patrz, to będzie dycha minimum.
Ja druga wygrana, no. Kurczę, jedziemy.
Dobrą Kasia maturę. Patrz, następny motyl.
Patrz, już 15.
Cholera jasna.
Przynajmniej znaczy się.
24, 23. To już będą dwie dychy.
Już dwie dychy przynajmniej.
<laughs> No patrzcie, jakie zdrapki szczęśliwe. 21 i 34. No to patrzymy, słuchajcie, mamy piątala, ósemeczka, piątal, Piątal i piątal, słuchajcie, no dwie dychy mamy, no kurde.
Dwie dychy. No super.
No musisz zamówienie tam robić częściej, <laughs> słuchaj, z tego Lęborka przywozić. No to mamy wygraną fajną, no to następną dziabiemy.
No. No to patrz, ty masz dwie dychy, ja mam dychę. Kurczę, muszę się poprawić.
No nie, my musimy na plusa wyjść, kurde.
No może razem jak zbierzemy. <laughs>
No <laughs> właśnie. No i wielka kasiora, tu już zadychacza.
Dobra, jedziemy z kasą, niewielką kasą. No.
No niby taka szczęśliwa ta zdrapka.
Ty miałaś dobrą premierę z nią, nie?
Tak, no udało mi się coś ostatnio, mnie te premiery lubią odpukać.
No.
Z panci.
A mi się podobało, że w końcu mogłam też premierę zrobić tej siódemki, a nie miesiąc później.
No. No <laughs> właśnie.
<laughs> Dobra, 49, 13, 30, nie, 43, Boże, już po niemiecku chciałam czytać.
<laughs>
12 i 37. No i szukamy. A czemu tu jeszcze szukamy? Worków i złota, tak?
Tak, jak złoto to przypisane, jak wór to razy dwa.
Czekaj, coś tu jest. 46 nie mamy. 27 nie mamy.
Jakiś wór by się przydał.
18 nie ma.
Kurde, obok.
36 nie ma. O Jezu, 38 też nie ma. Wszystko obok jak na razie. Szóstka.
Gdzie te wory?
11. 32 nie. 48 obok. Siódemeczka też nie ma. 24 dwudziestek nie mamy. Dziewiątki nie mamy.
No słabo drapiesz, słuchaj.
4, <laughs> 19. 45 nie ma. No kurczę, dajcie coś, lottowe złodzieje.
<laughs>
13 nie mamy, czy mamy? Nie, 13 mamy.
Nie, oboczek, kurka wodna.
39, 49 mamy.
Obok.
42, Matko Chrystusowa. 3 nie ma i ostatnia 34 nie ma.
No co za świnie. No patrz, co za małpy.
No ale teraz ty.
No patrzymy, no.
Weź coś walnij tam.
No dobrze by było.
No to się podzielimy.
I dziabiemy.
<laughs>
Mamy 43. Ty też masz 43, zobacz.
No.
47.
Nie, 49 miałam.
A, myślałam, patrz. 33.
Nie.
29 i 16.
Też nie miałam. Też nie miałam.
No to szukamy. Najlepiej wory, mówię. 46.
U mnie też się o 46 zaczęło, zobacz.
Patrz, no! Jakie jajca.
<laughs>
No i obok oczywiście.
No.
Nie. 28 obok. 27 nie ma. 17 oboczek. 21 nie mamy. 34, no też obok. Patrz, obok obokiem pogania.
No mówię ci.
18. Trója. Piątka. 36. Dawaj te wygrane. 45 nie ma.
37 też nie ma. 49 nie ma. Ty miałaś 49.
U mnie było. No.
Szóstka nie ma. 38 też nie. 39 nie.
Masz wygraną!
29. O, już mi się odsłoniło, patrzcie, dychacz.
No.
No dobrze dziabnęłam od ciebie te.
Kurczę, no.
<laughs> 48, 31 i 14. No to dychę mamy, kolejna wygrana.
No widzisz?
No patrz, mówisz, że cię położę, czy nie?
Kurczę. No.
Nie, tam jeszcze masz szansę.
<laughs> Ja wezmę tą białą, bo ta biała pechowa dla mnie była.
Walnąć. Dychacza mamy. No to może teraz.
Może no.
15 twoja ulubiona.
No, to zostały mi w ogóle teraz 3 piętnastki, moje ukochane.
O, widzisz, a co ja to mam? Nie, ja to mam w ogóle nie po kolei.
Misz masz. <laughs> Dobra, szukamy plików i siódemek.
No najlepiej siódema, nie?
Worek, szkoda. Co my tu mamy? Dzwon.
Mówię, dzwony jak... Dzwony jest.
Dzwon. <laughs>
Symbole jak w playbooku.
Tak.
Ja zawsze od rzeczy muszę ci powiedzieć.
Złoto to też nie tu, nie? Nie.
Tak, to się myli, patrz, specjalnie to zrobili, no.
No. Róża. Pierścionek.
Dawać siódemkę, kurka wodna.
Kluczyk.
Ta czekolada myli z plikiem.
Co to jest? Czekolada. To ona myli, no.
To jest specjalnie zrobione.
Safe. Tron dla królowej.
Tron. <laughs> Moneta jest, tylko plików brak.
<laughs> Moneta. Ta. Dawać coś, złodzieje.
Perfuma, perła, szmina i...
I bransoletka.
Nie no, świnie, patrz, dalej pechowa.
No ja mówię, one są, te białe są strasznie pechowe dla mnie.
No dobra, dziabiemy. Ja mam z numerem 22. Drapię po raz pierwszy białą.
A ja będę po raz pierwszy czarną drapać niedługo, zaraz.
Dawać mi to o. To może ona będzie szczęśliwa, patrz, gdzie to dziabać.
No ja to czarny charakter, to i ona może być. <laughs>
A nóż może, nie?
No.
Patrz, świnie dali na sam przód. Garnek.
No.
Tron. Róża. Brylant. Wór. Pierścionek. Kolczyk. Szminka. Podkowa. Sejf.
No wydrap coś.
Dzwon. Kufer. Staram się. Klucz. <laughs> Bransoletka. Perfumy. Czekolada. Ostatnie szansy. Moneta. Trofeum i prezent. No patrz, no obie takie jakieś trefne.
No te białe to są jakieś takie, nie wiem, niedobitki.
<laughs>
Zrobili tylko dla jaj. <laughs> Dobra, jedziemy z czarną piętnastką.
I lecimy. No to mam nadzieję, że ta ci przyniesie.
Ta mi się podoba bardziej nawet.
No taka świąteczna, ja mówię. Nie wiem, tak mi się wydaje te cukierki.
No.
Ta siódemka jak ten lizak taki lukrowy, nie?
No, faktycznie. Ta inna taka, nie wiem.
Niewydarzona.
A tu szukamy tego samego, nie?
Tak.
Tak.
O, jest wygrana.
Jest, o!
No widzicie, jednak.
<laughs> Ja mówię, czarny charakter to...
Już chciała pominąć, no.
Oj, ojci.
No i super. I oby jeszcze tutaj wpadło.
Dobra. Czekaj, pierścionek. Brylant. Naszyjnik chyba. Jest plik.
Jest drugi.
Kurczę, super.
No kurde.
Trzeci.
I dodajmy, że czarne ja kupiłam w Gdańsku.
Uhuhu. No, dokładnie.
I zobacz, jak pykło.
No to.
Minimum 3 dyszki już są.
To już czwarta.
No to nie, patrz, przebije mnie cholera jasna, no.
Ja pierdzielę.
Szczęśliwą 15, bo 15 Kasieńka chciała. To ja jej kupiłam 15.
Tak. No to coś już będzie. Piąty to chyba będzie też...
Nie, to czekolada.
Co?
Ty ślepa.
Kurde. To. No jest piąty.
<laughs> Ale jest piąty. To 5 dych minimum musi być.
<laughs> Ale 5 dych nie ma wygranej. A jest.
Jest. To minimum 5 dych.
Kurczę.
No, dawaj.
Dawać więcej, złodzieje.
Jedziesz. No, dycha.
Dycha. Gdzie tu było? Tu.
To ty już masz na plusie.
Dycha. No, już jestem na plusie. Czekaj, gdzie one były?
Tutaj i na końcu.
Tu. I na końcu.
No to no.
No to mam 5 dych.
Nie, no to teraz to ja pewnie nie pociągnę.
<laughs> Czekaj. Dawaj, czekaj. Ha, ha, ha.
Ha, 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 to jest 50, tak.
No to zaczepiście.
No, to już jesteś na plusie, stara.
Dychę na plusie już. <laughs>
No widzisz, teraz ja, chwila prawdy.
No.
Kasieńka miała 15, ja mam ostatnią, 25.
Dawaj też 5 dych.
No zobaczymy, powiem ci.
Przynajmniej.
Gdzie tu mamy? Mamy serducho,
No.
kolczyk, zegarek. Patrz, jest siódemka, raz, dwa.
Ja!
<laughs> Ale super, no ta rywalizacja pykła.
O! Ale czad.
Ja cię sunę. Róża. My się to szczerze jak głupie do zera.
To zobacz, a ty już masz przynajmniej 2 dychy, to jeszcze jesteś na 0.
No, no to zobacz jak super, nie?
Ja... To patrz, ten live w Sopocie też super wyszedł i teraz znowu.
Ale się udało. Patrz, no szczęście chyba jakieś przynosisz.
No.
No i patrz, plik jest.
Kurczę. Ja pierdyle, dwa badyle.
Też będzie na plusie. <laughs> Jajca jak berety normalnie. Okulary, czekolada, podkowa, safe, kufer, moneta.
Podkowa.
To 3 dychy podejrzewam.
Czekaj, ostrość.
No, ono tak łapie, jakby chciała nie mógł.
Ona ucieka. No.
Nieraz. Torba, trofeum, wór, garnek, kapelusz i siódemka. To z 5 dych też będzie.
<gasps> 5 dych będzie, mówiłam.
Ja pierdzielę, powiem ci. Szok. Szok normalnie.
<laughs> Dawaj. 2 dychy.
No, 20, 30 i 20.
Dycha.
Słuchaj, 5 dych, dwóch z jednej paczki, słuchajcie.
Ja 5 dych. <laughs> Super, naprawdę.
Z jednej paczki. Nie patrz! Z dwóch innych paczek ona mi sprzedała. To nie są z tej samej.
Ja cię sunę.
A na jednym stole były rozłożone.
No to szczęście, super.
Ja cię pierdzielę. No to mamy podwójny cud normalnie.
To ta rywalizacja.
No i linię. I zobacz.
Ale mam gęsią skórę, zobacz.
<laughs> No.
<laughs> Może będzie widać? Chyba nie.
Uwaga, uwaga.
No, widać.
No coś widać, aż z wrażenia.
Ja cię sunę.
Linię. Teraz jak to zrobimy, żeby tu każdy widział, czy jakoś cholera będziesz przesuwać, dasz radę ogarnąć, będziesz tu lukać?
Będę przesuwać. No. No, ty masz też lukać.
Czekaj, ale ta ostrość też, nie?
No to ta rozdzielczość, właśnie, ona tak, ja nie wiem, powiem ci, jest, nie ma. O, jest. Ona tak chyba w zależności od światła.
Dobra. Mhm. No to co, szukamy.
Na razie linii nie mamy, nie?
Nie.
Masz balony.
Balony. Tita, rita, tita, kręci się orbita, a tu nic nie ma.
Nie widzimy.
Nie.
Gwiazdeczka. Tu widzę, tak, gwiazdeczkę.
Taka gwiazda jak ja, kurde, spalona.
Tu widać. I nie ma. Nie, jeszcze niżej, tak.
Są.
Widać, widać, dobrze. No ja tu już ślepa jestem.
Dobra. Przesunęłam. Czy jeszcze gdzieś nie ma?
Nie ma.
Dobra, jadzę tu. Arbuz.
Jest arbuzo.
Tu.
Tu jeszcze jest arbuzo.
No miejmy nadzieję, że jeszcze linia wpadnie, to już będzie w ogóle super.
No, no. Naprawdę, powiem ci, no, taki drapik to naprawdę.
Rzadkość! Nie ma arbuzów więcej.
Kasia spod lady chyba te zdrapki jakieś, a te w ogóle Big 7 czarne? Nie, no szok.
No to też żeś dobrze wybrała, słuchaj.
Szok. Szok.
Moje białe, no, Giewont dały.
No ale zobacz. Wielką kasę.
No.
Polska, Polska, dwie dychy. No szok.
Dobra.
Tu masz jeszcze Biedronę.
Tutaj. Gdzie? A widzisz, pominęłam ślepe to.
A, tu Biedrona. Niżej też Biedrona.
Mhm, tych biedronek.
Może swoje miliony tu zrzucisz.
<laughs> Do góry nie polecam.
<laughs> Monetka.
<laughs> Moneta. Będą sypać monetami.
Tu mam monetę, tak jest.
Ty mi już na dół idziesz, ja jeszcze u góry patrzę.
<laughs>
I chyba nie ma widno.
I nie ma kurka wodna.
Nie ma. Dzwon.
Dzwon.
Tu nie ma, nie ma, nie ma, nie ma. Tu jest kawałek dzwonka.
Jest dzwon. I nie ma. No ci nie dali, no.
Nie dali złodzieje. Dobra, jadzę dalej. Parasol.
Parasol na samej górze.
Parasolków parę było. Tu mamy.
Dawać tu linię, nie?
No. Kurde.
No ale przed naszym odcinkiem Kasieńka tu wydrapała linię, słuchajcie, 50 zł miała.
No.
No szczęściara, no ja wam powiem, nie, że tam...
To głupi to ma zawsze szczęście, jak to bym...
Ta, w Lęborku to kurczę, ja nie wiem. Drukują wygrane.
Trzeba mieć znajomości. <laughs>
<laughs> Naprawdę.
Okej. Okay. Tym patykiem boli.
I co my tam dalej mamy?
Co my mamy?
No to prawda, że palce, nie?
Lody. No.
Dlatego ja często na live'ie przerywam, bo paluchy bolą. Fajnie się drapie, ale bolą.
Tu mamy lody.
I nie ma lodów już. Przynajmniej ja nie widzę.
No, ty to szybko oblecisz.
Ale to wiesz, obie ślepe, nie?
No, kurde, czekaj, co to jest? Krabeusz, nie?
Krab.
Tu nie ma, nie ma, nie ma, nie ma. Nie ma kraba.
Nie ma. No co za świnie. Czapa.
Czapka z daszkiem. Nie ma. Tu jest.
Niżej.
Tak, mamy jeszcze czapę.
Tu jest.
I nie ma czapy.
I nie ma więcej.
Przedostatni symbol, sakwa.
Tu gdzieś na dole widziałam, to od razu zdrapię.
I nie ma, słuchaj.
I nie ma więcej.
No co za cytryna.
I cytryna.
Nie widziałam, powiem ci.
No i chyba pustak.
Kontrolne sprawdzimy, co ty tam masz dziabnięte.
Ahoj.
<laughs> No i będziemy patrzeć, a zapomniałam, że mój badyl spadł.
<laughs> Teraz ty. To masz mojego.
Daj tego szczęśliwego badyla.
Ta.
I patrzymy, nie? Dobra, będziemy też tu się... Ja to inaczej sobie wydziabałam, to pilnuj, żebym nic nie pominęła. Bo ja mam talent, nie?
To ja wiem.
Mamy słoneczko. I szukamy, czy gdzieś jest tu... O, tu widzę, ta słoneczko widać.
Masz parę słoneczek, no.
Tu parę melonów, kurka, wodna dali, nie? I chyba nie ma.
Chyba wsiono.
Jak coś, to wiesz, to mnie szturchaj.
No jak ja cię szturchnę, to wiesz, przez okno wypadniesz.
<laughs> Mamy, ja to mówię, to są klapki, ja na nie mówię japonki.
<laughs> A ja mówię laczopędy.
Laczopędy, ale nie widzę ich chyba, powiem ci.
Nie ma.
Nie ma laczopędów.
No mówię.
Mamy piłkę.
No i jest na dole są.
No, widzę tu gdzieś. O, jest tutaj też.
Mhm.
Mówię. Co dwie pary oczu to nie jedna, nie?
Dawaj linię drap. No, to my w połowie ślepe to i tak jakbyśmy tylko dwoje oczu, czy jak to się mówi.
Niby. Tak, dokładnie. Księżyc.
Jest.
O, księżyc tu widzę. Księżyc widzę, ale linii nie widzę. I to chyba wsio, nie?
No, też nic nie widzę.
Co my tu mamy? Czapencja też.
Czapka z daszkiem na samej górze, no.
No, widzę na górze. Tu widzę.
Mhm.
Tutaj.
Mhm.
Już mnie tam widzi ta, widzi ta.
Jeszcze będzie.
O, jeszcze tych czap to też nawalili.
No.
O dziwo.
I dobrze. Może jeszcze coś wpadnie, słuchaj.
No, kości słuchaj wydają. O matko, ile linii.
Ja pierdzielę, to idziemy wtedy pić.
<laughs> Mamy serducho, jest.
<laughs> Serducho. No jestem, no.
Jest serducho.
<laughs>
<laughs> Tylko wygrać nie chcę. I to chyba wszystko, słuchaj.
No.
Nie widzę.
Lody.
Lodziki. Gdzieś tu chyba widziałam.
Na samym dole są.
I to chyba jedyne, powiem ci, lody.
Też mi się tak wydaje.
O, poskąpili. Gwiazda.
A to ty gwiazda.
Gwiazdy to my tutaj.
Ja.
Dwie gwiazdy.
Ty gwiazda, ja serduszko.
<laughs> I dziabiemy. Tu jest gwiazdeczka.
I na samym dole.
I na samym dole widzita, jest gwiazdeczka. No dobra.
No.
Żeby tu nie pominąć.
Cia, tam masz talent w tym.
Krab. Również krab. Widziałaś tu gdzie kraba? Bo ja nie.
Też nie.
Motyle, ale kraby nie.
Nie ma.
Nie ma krabika, no.
Dajcie okulary. Diament na samym dole jest.
Diament. Na samym dole jest.
I to tyle w temacie chyba.
No nie widzę, powiem ci. Pięknie. Słoń. No dobra, słonie widzę.
Jestem. <laughs>
Ty ciup.
Normalnie czub, słuchajcie. Tu mamy słonia. Tu jest słoń.
Mhm.
Widać mnie?
Jeszcze są dwa.
O.
Trzy jeszcze. Ło.
No, tych słoni te.
Nawalili.
Jak w zoo.
A linii jak nie dali, tak nie ma.
No właśnie, no ja nie wiem.
Ostatnie dwa symbole? No.
Tak. Popcorn i powiem ci, chyba nie widziałam.
Nie, nie ma.
Nie ma.
I ostatni symbol.
Ptaszydło.
Coś tam był gdzieś.
Ptasior był, ale on tu nam chyba...
Jeden jest. Nie da.
Nie, nic nam nie dał dziad. Sprawdźmy sobie kontrolne.
A, B, S.
S, B, A. No, ale i tak słuchaj, no kurde.
Mhm.
Będziemy podsumować.
Rywalizacja świetna.
Zaliczona i to super.
No u mnie wygrały dwie zdrapki tylko, ale w sumie 60 zł.
No, ale jak? Ile tam? No, 6 dyszek. No, muszę nieskromnie powiedzieć, że wygrałam.
U ciebie więcej wygrałaś. Ach, ach ty.
<laughs> Ja mam tu 5 dyszek, dyszkę i 20, czyli ja mam sobie 80 zł.
Ja pierniczę.
Ja cię sunę. 3 dychy mam na plusie.
Ja dychę. To i tak super.
Ty na dychę, ale no jaki wynik?
No.
Kurka wodna.
Czekaj, to mamy w sumie 100, 120, 130, 140 zł.
Na wydane 100.
100. No to 4 dychy na plusie.
No, no kurde, tak to można drapać, nie?
Kurczę. Niesamowite. Ej.
Motyle, liczby, wory, no żyć nie umierać. A ta siódemka to w ogóle powiem ci sztos.
Dzisiaj wszystko. <laughs> No, szkoda, że te białe nic nie dały.
Dwie zdrapki po... No, dam jeszcze szansę, nie?
No kiedyś.
Jedno mi tu Kasieńka na live'a przyniosła, rozpykamy, może tam co będzie.
<laughs>
No, no to co?
Super wynik.
Żegnamy się.
Tak. Żegnamy się ciepło, gorąco.
Ciepło. Całujemy.
I to bardzo mocno.
Tak, tak, zdrówka dla was.
Trzymajcie się, robaczki.
No. No i wpadajcie na Kasi kanał.
My... No, zapraszam, zapraszam.
Subiki, subiki zostawiać, nie?
<laughs> Dokładnie.
No, pykniesz tam jakiś konkursik, nie?
Kiedyś na bank. <laughs>
<laughs> Teraz to na ile? Ile tam masz? Już masz 500 ponad? Czy nie?
Nie mam, co ty.
A ile?
450 chyba, czy jakoś tak.
O to nie. No to dopiero, no to teraz nie, to teraz już raz a porządnie na 1000.
Tak pewnie. <laughs>
Do 1000 idziemy. No, ja tam cisnę już do miliona.
Ta, na gołe klaty ciśniemy.
<laughs>
<laughs>
No, to fajnie, że byliście. Łapeczki, zostawcie tu nam suba i mi, i Kasieńce. Coś fajnego napiszcie, jeżeli wam się podobało. Jeżeli nie, to nie piszcie wcale. No, no to bajo.
Trzymajcie się, robaczki.